Oła, jakie mam zakwasy, o Boże. Dzień dobry, witam. Muszę wymyślić sobie jakieś przywitanie. Kamera, akcja. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie taki odcinek z serii Pogadaj z Olczix. O tak. Dzisiaj sobie pogadamy, dlatego że chciałam poruszyć bardzo ważny temat zaburzeń odżywiania, który jest coraz częściej spotykany zarówno u moich podopiecznych, jak i u moich bliskich znajomych. I mnie to trochę przeraża. Tyle mnie przeraża. Czy ty możesz się wysłowić po polsku, wieśniaro? Nie przejęłabym się tym może tak bardzo, gdyby nie to, że ja sama przez jakieś cztery lata z tym walczyłam i chcę wam dzisiaj pokrótce o tej mojej drodze opowiedzieć, no bo nie ukrywajmy, że to nie jest nic przyjemnego i to tak siada mocno na psychę, że mam nadzieję, że ten filmik uświadomi to wielu z was, dlatego że to, jak bardzo, nazwijmy rzeczy po imieniu, potrafi to rozpierdalać życie, to wiedzą tylko osoby, które się z tym zmagają. I ogólnie zanim jeszcze zacznę, to chciałabym wam powiedzieć, że jeżeli macie ochotę na to, żebym poruszyła jakieś konkretne tematy na tym kanale, to śmiało możecie mi pisać w komentarzu. Będę miała też automatycznie pomysł na filmik i będę wiedziała, o czym mogę wam powiedzieć, z czym mogę wam pomóc. Będzie taka sekcja Olczix bawi i uczy i będzie taka seria Olczix z życia codziennego, z jakichś tam wyjazdów, niewyjazdów i takiego typu rzeczy. Także czekam na wasze propozycje w komentarzach. Przejdźmy do sedna. Po prostu opowiem wam całą moją drogę na przestrzeni lat, oczywiście w skrócie, jak to wyglądało, od czego się to zaczęło. To był chyba dwa tysiące osiemnasty rok. Tak, dwa tysiące osiemnasty rok, bo wtedy startowałam w zawodach bikini fitness dokładnie. Wtedy zaczęła się u mnie mocno rygorystyczna dieta. Im bliżej zawodów, tym bardziej rygorystycznie było. To już był taki etap, gdzie naprawdę ja miałam bardzo mało czasu wolnego dla siebie. Wstawałam około godziny piątej. Robiłam już wtedy cardio na czczo, bo tak miałam w planie. Jadłam śniadanie, jechałam na trening, po treningu jechałam na studia. Po studiach szłam do pracy, bo pracowałam już wtedy dorywczo. Po tej pracy wracałam do domu autobusem i jedyne co, no to robiłam sobie posiłki na szybko na kolejny dzień, żeby było wszystko poważone, wyliczone i kładłam się spać. Im bliżej było tych zawodów, tym bardziej tak naprawdę zmęczona byłam, bo cardio kręciłam siedem dni w tygodniu. Ta ilość kalorii, po prostu deficyt był naprawdę duży. I w momencie, kiedy ja pojechałam do mojego trenera i usłyszałam: Ola, możesz sobie zrobić cheat meal, normalnie oczy mi się zaświeciły, jakbym zobaczyła miłość swojego życia. Szczerze, to wtedy jakaś taka mega dobra bułka mnie satysfakcjonowała. Wow, opierdolisz sobie bułeczkę, nie? <laughs> Pierwszy cheat meal to był taki serio, że cheat meal i nic więcej nie jadłam. Później wracałam normalnie do swoich nawyków. A potem, potem było tak, że ja zobaczyłam, że zjadłam jeden posiłek spoza mojego menu, a później zjadłam drugi i trzeci. I zaczęło się tak, że jak padały następne słowa cheat meal, to ja autentycznie potrafiłam kupić sobie chipsy, zrobić sobie bułkę z masłem. Po tej bułce z masłem zjadłam sobie jeszcze jakiegoś batonika, odczekałam chwilę, zrobiłam jeszcze naleśniki A po tych naleśnikach jeszcze na dobicie zjadłam może jakieś żelki albo kolejnego batonika. Wymiotować mi się chciało, na szczęście nigdy nie wymiotowałam, tragicznie się czułam. No, tylko że ja wtedy nie zauważyłam, że to już zaczyna się stawać problemem. Potem już przeszło stricte do zawodów. I po każdych zawodach pyszne jedzonko i ja potrafiłam już wtedy na zasadzie nagrody opędzlować całą czekoladę Milka T-Max. Całą. Odczekałam chwilę i zrobiłam sobie jeszcze naleśniki. Potem zjadłam jeszcze chipsy, batonika, żelki, z cztery tosty i dobiłam jeszcze czymś przed snem. Wtedy wiedziałam, że ja mam problem. I tak naprawdę to jeszcze było nic, dlatego że im dłużej to wszystko trwało, to ja miałam coś takiego, że na przykład moi rodzice jechali gdzieś do rodziny, ale obiecałam sobie, że trzymam dietę, więc powiedziałam, nie mamo, ja nie jadę, bo wiem, że jak pojadę, to zacznę po prostu jeść, a nie chcę teraz jeść, bo jadę na wakacje i chcę wyglądać dobrze. Wyobraźcie sobie, do jakiego stopnia już to dochodziło, że ja bałam się wyjść czasem właśnie ze znajomymi, czy bałam się pojechać gdzieś z rodziną, tylko po to, żeby nie wyjść spoza ramy własnej diety, którą sobie zaplanowałam. Bywało też tak, że na imprezy chodziłam z własnymi pudełkami, ale to akurat już był mój świadomy wybór, bo to był okres przed zawodami, więc tutaj wiedziałam, że po prostu muszę tego przypilnować. To już była kwestia dyscypliny, bo ja jak zaczynałam trenować w dwa tysiące czternastym roku, to ja jadłam po prostu zdrowiej, to było w miarę zbilansowane i były jakieś tam mini grzeszki. Nie liczyłam obsesyjnie tych kalorii i nie liczyłam obsesyjnie tego makro. I ja naprawdę wtedy to było tak, że ja sobie imprezowałam, spożywałam alkohol czasami, było git. No i teraz przechodząc do tego, jak to wyglądało w takim punkcie kulminacyjnym. Punkt kulminacyjny tego wszystkiego był w momencie, kiedy ja ustaliłam sobie, że dzisiaj jest cheat day, to już nie były cheat meale, to już były cheat day'e. Przykładowo była to sobota. Pracując wtedy na moje pół etatu, zdarzało się, że często jeździłam do Kielc na trzy cztery godziny do pracy. Po tych trzech czterech godzinach wracałam do domu, ale jak kończyłam zmianę o dwunastej, a autobus miałam o trzynastej trzydzieści, to co Olczix potrafiła zrobić przez to półtorej godziny? Ja pierdzielę, jak ja teraz o tym myślę, to jest po prostu hit. Ja potrafiłam pójść na miasto i wywalić minimum dwieście złotych na jedzenie w ciągu półtorej godziny. Szłam do Maka, poszłam do cukierni. W cukierni zamówiłam sobie ciasto i oprócz tego jeszcze loda z trzema gałkami i bitą śmietaną. Poszłam do innej cukierni kupić sobie na potem jakąś bułkę słodką albo jeszcze jakąś mini tartę z kremem i takiego typu rzeczy. Na zakończenie poszłam jeszcze do Żabki po dużą czekoladę Max, jakieś chipsy i jakieś żelki. Ja to w odstępach odpowiednich czasowych jadłam. Po sobocie przychodzi niedziela. A dobra, jutro jest poniedziałek, zacznijmy od poniedziałku. A potem to już były trzy dni. Ja w ciągu dnia, żeby was nie skłamać, potrafiłam zjeść między dziesięć tysięcy a piętnaście tysięcy kilokalorii. Ktoś powie, a ta na pewno tyle nie jadłaś, a wystarczy, że zamówisz zestaw w maku i to już jest jakieś tysiąc pięćset kilokalorii. Ja potrafiłam zjeść zestaw w maku, naleśniki, gofry, czekoladę dużą, chipsy, żelki, paluszki, pełno bułek z masłem i serem żółtym na przykład i do tego szynką parmeńską, no to policzcie sobie. W międzyczasie jeszcze obiad babcia czy tam mama zrobiła, no i tak to wyglądało. I ja po tych trzech dniach nadwyżki, jak już dochodziło do tego momentu, że mój cheat day trwał trzy dni, i robiłam sobie głodówkę. Przychodził poniedziałek i ja jadłam tysiąc dwieście kalorii, szłam na trening. Mój organizm był totalnie nierozwalony, on był rozpierdolony. W momencie, kiedy dostawałam telefon Olczix jedziemy do Maka albo Olczix jedziemy tu, to ja już wiedziałam, że ja już mam spieprzony cały weekend pod kątem diety i miałam potem pełno wyrzutów sumienia. I ja domyślam się, że większość moich znajomych to widziało. Potem moja siostra i moja mama to już mi to powiedziały, że Boże, Ola, ile ty jesz. Dopóki nie usłyszałam tego od dużej ilości osób, to ja nie chciałam sobie tego problemu rozwiązywać. Dochodziło do tego, że ja się tak obwiniałam, że potrafiłam płakać, że jestem beznadziejna, że nie potrafię o siebie zadbać, że chodzę na tą siłownię i potem wpieprzam i dziwię się, że nie ma efektów. Byłam wtedy w tragicznym stanie psychicznym. Może były to trochę stany depresyjne, ale nie na tyle, żeby po prostu nie radzić sobie z życiem codziennym. W międzyczasie ja się na chwilę tylko z tych zaburzeń wyleczyłam, wiecie kiedy? To był dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ja wtedy byłam w takim toku imprez i wtedy my chodziliśmy ze znajomymi tak mniej więcej co tydzień na imprezy do klubu. Normalnie wtedy trenowałam. Ja wstałam rano, zjadłam śniadanie jakieś pełnowartościowe, później jechaliśmy na maka, później po tym maku szliśmy do klubu i ja wtedy się czułam przez to parę miesięcy mega wolna. Totalnie tych kalorii nie liczyłam i nawet schudłam wtedy. Oprócz tego, że trenowałam, no to jeszcze jak wchodziliśmy do klubu o dwudziestej pierwszej, wychodziliśmy o czwartej nad ranem, no to wyobraźcie sobie, jaka była to ilość aktywności, ale potem to oczywiście nawróciło. I jak sobie z tym poradziłam? Poradziłam sobie z tym w taki sposób, że zaczęłam traktować moją dietę nie jako więzienie, tylko jako styl życia. Czyli nie była ona rygorystyczna. Starałam się w posiłki swoje wkomponować to, na co miałam danego dnia ochotę. Wliczałam to sobie w swoją kaloryczność, w swoje makroskładniki i zauważyłam, że te napady na jedzenie były już w troszeczkę mniejszym stopniu. Ale widziałam, że jeszcze jak przychodziły jakieś stresowe momenty, no to ten stres zajadałam, więc to już dla mnie był duży sukces. I tak szczerze, to ja dopiero w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego uważam, że byłam wyleczona z zaburzeń odżywiania. Nie decydowałam się na pomoc psychodietetyka, aktualnie trochę żałuję, bo wtedy uważam, że ten problem zakończyłby się o wiele szybciej. Podsumowując, ja wyjechałam do Warszawy, odcięłam się od rzeczy, które miały na mnie wpływ. Tak się uspokoiłam wewnętrznie, że nie potrzebuję się stresować czymś, co tak naprawdę w jakiś tam sposób mi nie służy. Zaczęłam robić sobie taką selekcję ludzi i uważam, że to jest najlepsze, co możecie zrobić. I dużo osób mi to mówi, że ja się bardzo zmieniłam. Uważam, że traktuję siebie coraz lepiej. Jak tylko się stresuję, to robię coś, żeby się odstresować. W mojej diecie jest miejsce na wszystko. Dlatego ja, jak też prowadzę swoich podopiecznych, od razu na wstępie podkreślam, że jedzenie, które spożywasz, ma być zbilansowane, pełnowartościowe, ale w Twoim planie żywieniowym ma być też miejsce na to, na co masz ochotę. Dlaczego? Dlatego, że Wasz styl życia, ogólnie Wasze nawyki żywieniowe Mają być długoterminowe. A jak wy mi będziecie wpieprzać sałatki tylko i wyłącznie, bo to jest zdrowe, to ja wiem, że wy na tym wytrzymacie tydzień i później albo rzucicie się na jedzenie, albo powiecie, że w dupie to macie, że nie będziecie po prostu w taki sposób żyć, bo tak się nie da. Kolejną sprawą jest wyrzucenie presji czasu w waszym progresie. O, muszę schudnąć do lata. Wiecie, co ja mam wtedy z podopiecznymi, którzy nie wyrzucają sobie presji czasu właśnie takiej? Takiej, że one podczas tych wakacji w lato, gdzie wypracowali naprawdę super sylwetkę, wracają do swoich starych nawyków. Dlatego, że po prostu tak ustawili sobie w głowie, że muszę rygorystycznie pilnować się tego i tego i tego, bo wtedy i wtedy wyjeżdżam na wakacje, że po tym jak tylko te wakacje przyszły, to powiedzieli, a pierdolę to, już mi się nie chce. Wy macie po prostu traktować to, co robicie, tą zmianę, którą wprowadzacie, jako wasz aktualny styl życia, a nie jako presję czasu, bo musicie tylko do tego i do tego wydarzenia schudnąć. Okej, to ma was motywować, ale to nie ma być wyznacznikiem tego, kiedy wy ten progres we własnej sylwetce wykonacie. I właśnie wtedy najczęściej pojawiają się zaburzenia odżywiania. Dlatego ja zalecam Wam właśnie to, żeby dieta była dostosowana do Waszych potrzeb, żebyście Wy nie zmieniali tej diety tak nagle. Kroczek po kroczku wprowadzali te zmiany ogólnie w Waszych posiłkach, bo Wy wtedy stopniowo przyzwyczajacie organizm i wyrabiacie sobie nawyki. A jak Wy już macie wyrobiony nawyk, to później Wasz organizm będzie się sam tego domagał. Jeżeli Ty, dajmy na to, wyliczysz swoje zapotrzebowanie kaloryczne, zmienisz rzeczy bardziej przetworzone na mniej przetworzone, ale mimo wszystko te przetworzone dalej będą, to Ty już zaczniesz inaczej funkcjonować i Twój organizm też po pewnym okresie czasu zacznie częściej sięgać po te rzeczy mniej przetworzone, a po te przetworzone tylko wtedy, jak ma jakąś zachciankę. I to jest właśnie kluczem do zrobienia moim zdaniem formy, która Was satysfakcjonuje i ogólnie do lepszego samopoczucia. No bo nie oszukujmy się, nie każda z Was będzie bikiniarą, nie każdy z Was będzie kulturystą, ale jeżeli tylko chcecie się poczuć lepiej we własnym ciele, to najważniejsze jest to, żeby wyrabiać nawyki stopniowo. I na koniec dzisiejszego filmiku życzę Wam tego, żebyście trafiali w życiu na osoby, które naprawdę fajnie Was są w stanie pokierować, jeżeli macie zaburzenia odżywiania, żebyście z nich wyszli. I życzę Wam tego, żebyście nie otaczali się toksycznymi ogólnie relacjami, czy to przyjacielskimi, czy to damsko-męskimi, i żebyście odnaleźli spokój. Sama zmiana nawyków to jest jedno, ale to, co macie w głowie i jaki macie spokój w głowie, to jest drugie. Jeżeli macie totalnie zestresowany organizm, no to niestety to nie pomoże Wam w leczeniu zaburzeń. No i oprócz tego jeszcze regeneracja. Wszystko składa się w jedną całość. Serio, tych czynników jest mega, mega dużo, ale uważam, że wprowadzanie ich po kolei doprowadzi Was do punktu, w którym chcecie być i uspokoi Waszą głowę, tak jak ja jestem spokojna teraz. Moim podopiecznym właśnie zawsze staram się to przetłumaczyć też pod kątem właśnie takim psychologicznym, tak jak Wam teraz, a nie tylko stricte pod kątem trenerskim, bo uważam, że praca trenera to jest nie tylko wiedza z zakresu treningu, ale też wiedza z zakresu psychologii. Dobra, moi drodzy, ja w sumie na ten temat mam do powiedzenia dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało i jeżeli, tak jak mówiłam, chcecie takie pogadankowe filmy tutaj na YouTubie, to śmiało Piszcie w komentarzu, jaką tematykę chcielibyście poruszyć. Ja zapraszam Was na mojego TikToka, na mojego Instagrama, dlatego że teraz, jak wybije mi na tych dwóch aplikacjach pięćdziesiąt tysięcy obserwujących, to organizuję z Wami camp albo taki meeting grupowy, treningowy. Zobaczymy. Subskrybujemy i dziękuję Wam za dzisiaj. Jesteście super. Nie zapominajcie o tym i nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej, tak? Mua. Pa!